Szwajcar na rozbiegu. Dobra prędkość i będzie dobry skok. Tak jest, wspaniały skok. Jest zwycięzca konkursu. Andreas Kuettel. Szwajcar zdobywa więc sto punktów, awansuje bardzo wyraźnie. Będzie miał ich dwieście siedemdziesiąt dziewięć. No i piękny skok, nie ma dwóch zdań. Najlepszy zawodnik tego konkursu, to jest oczywiste. Dwa skoki w dwóch seriach zdecydowanie najlepsze w wykonaniu Andreasa Kuettela.
以上をもちましてファイナルラウンドを終了いたします。
sto dwadzieścia osiem i pół i sto dwadzieścia siedem i pół metra.